Witam Państwa. Pokażę dziś Państwu, jak zrobić tło w dwóch kolorach do obrazka. Otwieramy nowy obrazek o wymiarach powiedzmy 640 na 400. Wypełnienie ustawiamy jako białe i klikamy OK. Wchodzimy do palety kolorów i wybieramy kolor. Ja wybiorę sobie pomarańczowy, klikam OK. Teraz z przybornika wybieramy gradient. Jeden kolor jest biały, drugi pomarańczowy. I przesuwam nasz gradient po obrazku. Powiedzmy, że tło jest w porządku. Otwieramy nasz obrazek z koszulką i chcemy, żeby ta koszulka się znalazła na naszym nowym tle. Z przybornika wybieramy różdżkę i zaznaczamy naszą koszulkę. Teraz wchodzimy do menu zaznaczenie i wybieramy powiększ. Powiększamy o jeden piksel. Jeszcze raz wchodzimy do menu zaznaczenie i wybieramy zwiększ. Zmiękczamy o 2 piksele. Teraz wchodzimy do menu zaznaczenie i wybieramy odwróć. Następnie przy pomocy klawiszy Ctrl-C, Ctrl-V kopiujemy i wklejamy naszą koszulkę. Ale co się stało? Koszulka wkleiła się, ale nie w to miejsce, gdzie miała. Dlatego cofamy tą operację za pomocą klawisza Ctrl-Z i zaznaczamy warstwę z naszym tłem, który żeśmy utworzyli. I teraz za pomocą klawisza Ctrl-V wklejamy tutaj naszą koszulkę. Pojawiło nam się oderwane zaznaczenie. Tworzymy z tego nową warstwę. Teraz za pomocą przesunięcia, które znajdujemy w przyborniku, możemy przesuwać dowolnie naszą koszulkę. To by było na tyle. Efekt mamy gotowy. Dziękuję Państwu.